Dzień dobry, panie Aleksandrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Panie Aleksandrze, ja ostatnio przeszłam koronawirusa. Minęło już trochę czasu, ale w dalszym ciągu, jak na przykład wchodzę na pierwsze piętro, to mam zadyszkę i nie mogę nawet tak nabrać powietrza w pełni, bo tak jakby mnie coś tu blokowało.
Gdy przeżywamy COVID w sposób cięższy, że jesteśmy bardzo osłabieni i leżymy długo w łóżku, nie mamy siły, nasze mięśnie piersiowe, nasza wydolność oddechowa spada, ponieważ nie ruszamy się, nie wykonujemy jakby czynności życia codziennego, nie wstajemy, nie chodzimy do pracy, nie idziemy do kuchni, nie robimy czynności takich normalnych, tylko leżymy. I potem to już przejdziemy, po tych dwóch, trzech tygodniach ten COVID wstajemy i może dojść do sytuacji, że czynności, które wcześniej nie sprawiały nam żadnego jakby wysiłku, są dla nas bardzo ciężkie. To jest taki już pierwszy symptom, żeby zgłosić się do fizjoterapeuty, żeby zacząć coś w tym kierunku działać. Osoby, które mają w domu rowerek bądź tak zwany orbitrek, jak najbardziej jest to bardzo takim fajnym wstępem do ćwiczeń, takiej nawet rozgrzewki, bo nie zapominajmy o tym, że przed każdymi ćwiczeniami powinniśmy zrobić sobie krótką rozgrzewkę. A właśnie rower czy właśnie orbitrek bardzo fajnie, bo orbitrek właśnie pracuje zarówno jak i kończyny górne, jak i kończyny dolne.
Żeby organizm nie przebodźcować za pierwszym razem.
Pierwszy, najważniejszy zestaw ćwiczeń powinniśmy zacząć sobie po kolei od naszych stawów, od rozróżnienia naszych stawów, sprawdzenia, czy nie ma w nich ograniczeń ruchomości. Czyli możemy zacząć sobie od kręcenia nadgarstkami w jedną stronę, w drugą stronę. Tak? Ktoś może powiedzieć, dlaczego nadgarstkami, skoro mam problem tutaj. No tak, ale będziemy ćwiczyli, nie ćwiczymy samymi płucami, samą klatką piersiową, tylko ćwiczymy swoimi kończynami. Zacznijmy sobie od nadgarstków, potem łokcie, stawy łokciowe, wyprost, zgięcie. Potem przejdźmy sobie na barki, na przykład krążenie barkami. Możemy nawet siedzieć przy komputerze, możemy sobie kręcić barkami.
Ręce szeroko i schodzimy teraz tutaj na łopatki z tym kijem w ten sposób. Trzymamy sobie około 5 sekund i powrót.
Możemy zrobić te ćwiczenia z wykorzystaniem jakby infrastruktury domowej, czyli na przykład każdy w domu ma jakąś szczotkę bądź mop, może wykorzystać kijek i też możemy z nim ćwiczyć. Po prostu ćwiczenia takie zwane otwierające klatkę piersiową, rozciągające klatkę piersiową, też tutaj te boczne mięśnie klatki piersiowej rozciągające, bo gdy nabieramy wdech, nasza klatka piersiowa się rozszerza. Gdy wydychamy, ona się zwęża.
Po 10 razy w jedną stronę, czyli do tyłu i potem po 10 razy do przodu właśnie. O.
Pamiętamy, że ręka wyprostowana w łokciu maksymalnie, tak do boku wyciągnięta i ręka z powrotem jest opuszczona. A teraz będą ćwiczenia oddechowe. Powolny wdech nosem wykonujemy i jeszcze wolniejszy wydech ustami.
Nie przeciążamy się w każdej tak naprawdę dyscyplinie. Nie jesteśmy przed zawodami, żeby stawiać się na jakieś wyżyny swoich możliwości, bo to może przynieść zupełnie odwrotny efekt do tego, który chcemy uzyskać.
Tutaj możemy sobie w zatrzymanym zrobić na 5 sekund. Raz jedna, raz druga, czy też nawet w takim szybszym tempie, tak jakby szybszy marsz.
Jeśli nasz organizm przebodźcujemy danego dnia, uznamy sobie, że damy radę, jesteśmy już padnięci, próbujemy dalej ćwiczyć, to w naszej głowie jest zakodowane, że to było dla nas dużym wysiłkiem, było to summa summarum nieprzyjemne. Dlatego musimy dostosować swoje obciążenie do miary swoich możliwości.